Ekscelencja, księże arcybiskupie Marku, serdecznie witamy w naszej parafialnej wspólnocie, wspólnocie świętego Sebastiana w Skomielnej Białej. Wiele, wiele, wiele razy przejeżdżałeś przez tę parafię, byłeś nawet już blisko progów tej świątyni, ale rzecz można dopiero góralskie ciupagi sprawiły, że jesteś tutaj obecny, jesteś razem z nami, aby nam błogosławić, aby błogosławić ten szczególny czas zadumy, refleksji, jakie są góralskie rekolekcje. Serdecznie witam obecnych wśród nas kapelanów Związku Podhala. Witam seniora księdza Władysława Zązla, byłego głównego kapelana Zarządu Głównego Związku Podhala. Witam również księdza doktora Stanisława Kowalika, proboszcza z Ochotnicy, także księdza profesora Władysława Zuziaka, księdza Mariusza Dołęgowskiego. Witam wszystkie poczty sztandarowe poszczególnych Związku Podhalan z terenu tu diecezji krakowskiej i także nie tylko. Witam wszystkich zaproszonych gości, wszystkich słuchaczy i wykładowców. Także tu widzę wśród nas i przedstawiciele władz gminy Lubień, pana wójta, przewodniczącego Rady Gminy również. I po zapowiedzi intencji będę prosił dalej o głos organizatorów tej góralskiej rekolekcji, prezesa oddziału Związku Podhala z Skomielnej Białej, pana Józefa Urbańczyka. Ksiądz arcybiskup odprawia w intencji Związku Podhalan również ksiądz Jan Gacek. Natomiast ojciec Wojciech Surówka odprawia w intencji świętej pamięci księdza Czesława Gacka, którego rocznica śmierci wypada. Ja odprawiam w intencji Maksymiliana Bal. Pozostali księża kapelani odprawiają w intencjach związku, którym powiem, patronują. Ksiądz senior Władysław Zązel odprawia tę intencję w inten-, mszę świętą w intencji Marii. Proszę o szczęśliwą operację, powrót do zdrowia dla niej, o błogosławieństwo opiekę Matki Bożej dla całej rodziny.
Drodzy i czcigodni bracia w kapłanie, w kapłaństwie, z księdzem kanonikiem proboszczem, księdzem kanonikiem, kapelanem Związku Podhalan, Drodzy szanowni goście, zaproszeni na tę kolejną edycję rekolekcji góralskich, drodzy siostry i bracia, kiedy święty Jan Paweł drugi przybywał do Polski po raz pierwszy od chwili, kiedy nasza ojczyzna odzyskiwała suwerenność i niezależność w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, całą tę pielgrzymkę odbywał niejako szlakiem dekalogu. To znaczy każda kolejna odwiedzana przez niego miejscowość stawała się okazją, by rozważać kolejne przykazania dekalogu. Pielgrzymka rozpoczynała się w Koszalinie. I właśnie tam pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku papież mówił tak: Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. To pierwsze słowo dekalogu, pierwsze przykazanie, od którego zależą wszystkie dalsze przykazania. Całe prawo Boże, wypisane niegdyś na kamiennych tablicach, a równocześnie wypisane odwiecznie w sercach ludzkich, jest wypisane w sercach ludzkich. I dlatego ci, co nie znają dekalogu, znają jego istotną treść. Bóg głosi prawo moralne nie tylko słowami przymierza, Starego Przymierza z góry Synaj i Chrystusowej Ewangelii, głosi je samą wewnętrzną prawdą tego rozumnego stworzenia, jakim jest człowiek. To Boże prawo moralne jest dane człowiekowi i dane równocześnie dla człowieka, dla jego dobra. Czyż tak nie jest? Czyż nie dla człowieka jest każde z tych przykazań z góry Synaj? Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie mów fałszywego świadectwa, czci ojca i matkę. Chrystus ogarnia to wszystko jednym przykazaniem miłości, które jest dwoiste. Będziesz miłował Pana Boga swego ponad wszystko. Będziesz miłował człowieka bliźniego twego jak siebie samego.
W ten sposób dekalog, dziedzictwo Starego Przymierza Boga z Izraelem, został potwierdzony w Ewangelii jako moralny fundament Przymierza Nowego we krwi Chrystusa. Ten moralny fundament jest od Boga. Zakorzenia się w Jego stwórczej, ojcowskiej mądrości i opatrzności. Równocześnie ten moralny fundament przymierza z Bogiem jest dla człowieka, dla jego dobra prawdziwego. Jeśli człowiek burzy ten fundament, szkodzi sobie. Burzy ład życia i współżycia ludzkiego w każdym wymiarze. Zaczynając od wspólnoty najmniejszej, jaką jest rodzina, i idąc poprzez naród, aż do tej ogólnoludzkiej społeczności, na którą składają się miliardy ludzkich istnień. Papież wiedział, że jeśli Polska ma wrócić do pełnej wolności, to nie może chodzić tylko o wolność w charakterze politycznym czy gospodarczym. Chodzi o to, aby być wolny duchem. I dlatego trzeba, żeby tę wolność osiągnąć, trzeba wrócić do Boga, do pierwszego przykazania Dekalogu. Od niego bowiem zależą wszystkie pozostałe, a może inaczej, wszystkie pozostałe przykazania Dekalogu są jakby konsekwencją przyjęcia tego pierwszego. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. I w świetle tego słowa świętego Jana Pawła drugiego trzeba nam najpierw, drodzy siostry i bracia, cofnąć się myślą do pierwszego czytania z Księgi Mądrości. Nie znamy autora tej księgi. Nawet dokładnie nie wiemy, kiedy on żył. Jedni mówią dwa wieki przed Chrystusem, inni mówią zaledwie wiek. Ale autor był Żydem i razem ze swoją wspólnotą zamieszkiwali Egipt.
A tam na ziemi egipskiej spotykali się najpierw z ogromem pogaństwa, to znaczy z prawdziwą różnorodnością wierzeń ludzkich, wierzeń prawdziwie pogańskich. I stąd zarzut, jaki kieruje autor do tych ludzi, skądinąd wykształconych, cieszących się wysoką cywilizacją, dumnych ze wznoszonych piramid czy wielkich budowli, świątyń, pyszniących się wspaniałym portem w Aleksandrii, czy także wspaniałą biblioteką w tym mieście się znajdującą. Patrząc na to wszystko, z jednej strony na bogactwo także cywilizacyjne tamtych ludów, mówi o nich głupi. Głupi z natury są wszyscy ludzie, którzy nie poznali Boga. Z tego, co widzą. I nie poznając Boga, nie potrafili zrozumieć, że piękno tego świata, potęga rządzących tym światem praw nie pochodzą z samego tego świata. Przecież to jest niemożliwe. Zresztą wszystko na tym świecie ulega przemijaniu. Powinni zrozumieć przecież, że to Bóg jest sprawcą tego cudownego, pięknego świata. I od Niego wywodzą się te wszystkie siły światem rządzące. Patrzyli na świat, próbowali w tym świecie znaleźć przyczyny jego istnienia i na tym świecie poprzestali. Nie zrozumieli zasadniczej różnicy między stworzeniem a Stwórcą. I dlatego autor ich nazwał tak jednoznacznie, tak dosadnie głupcy.
Warto wiedzieć, moi drodzy, że kiedy wiek, półtora wieku później święty Paweł Apostoł pisał list do Rzymian, to w pierwszych fragmentach tego listu zawarł podobną refleksję. Wiedział, do kogo pisze. Wiedział, że w stolicy cesarstwa w Rzymie są chrześcijanie, ale są przecież garstką, nieliczni wobec ponadmilionowego miasta, miasta, że z kolei Rzym jest jakby ogromnym tyglem, w którym znajdują się i przemieszczają i przenikają najrozmaitsze wierzenia pogańskie. Rzym był wtedy u szczytu swej potęgi. A święty Paweł pisze do mieszkańców stolicy cesarstwa, dokładnie do chrześcijan tam mieszkających, wskazując na to, że to oni, mimo że są mniejszością, mają rację, że są mądrzy, w przeciwieństwie do tych, którzy nie potrafili, mimo swej wiedzy, potęgi politycznej, militarnej, ekonomicznej, nie potrafili uznać Boga. A powinni Go poznać. Pisał Paweł. Gniew Boży ujawnia się z nieba na wszelką bezbożność i nieprawość tych ludzi, którzy nie, przez nieprawość nakłaniają, nakładają prawdzie pęta. To bowiem, co o Bogu można poznać, jawne jest wśród nich, gdyż Bóg im się ujawnił. Albowiem od stworzenia świata niewidzialne Jego przymioty, wiekuista Jego potęga oraz bóstwo stają się widzialne dla umysłu przez Jego dzieła, także nie mogą się wymówić od winy. Ta sama argumentacja jak z Księgi Mądrości. Patrzą na świat, widzą jego wspaniałość i piękno, ale nie widzą, że twórcą tego wszystkiego jest Bóg.
I zarzut, który święty Paweł kieruje w sposób jednoznaczny wobec nich. Nie chcieli wyciągnąć wniosków z tego, na co patrzyły ich oczy i czego dotykały ich ręce. Co widzieli, czy co dotykali, co przecież budziło wśród nich niekiedy prawdziwy podziw. I dlatego dalej pisał: ponieważ choć Boga poznali poprzez ten świat tak cudowny i piękny, nie oddali Mu czci jako Bogu, ani Mu nie dziękowali, lecz znikczemnieli w swoich myślach i zaćmione zostało ich bezrozumne serce. Podając się za mądrych, stali się głupimi. A ponieważ nie uznali za słuszne zachować prawdziwe poznanie Boga, wydał ich Bóg na pastwę na nic niezdatnego rozumu. Także czynili to, co się nie godzi czynić. Nie skorzystali z rozumu, z tej władzy umysłowej, jaką dał im Pan Bóg. No więc znikczemnieli w swoich myślach. I stąd, pisze dalej święty Paweł, najpierw ich upadek intelektualny. Zamienili chwałę niezniszczalnego Boga na podobizny i obrazy śmiertelnego człowieka, ptaków, czworonożnych zwierząt i płazów. Prawdę Bożą przemienili oni w kłamstwo i stworzeniu oddawali cześć i służyli Jemu zamiast służyć Stwórcy, który jest błogosławiony na wieki. Oddawali cześć człowiekowi. Warto wiedzieć, że niektórzy cesarze zażądali dla siebie tytuł boski, divus. Gajuszowi Cezarowi ten tytuł przyznano pośmiertnie. Neron zażądał dla siebie tej uchwały ze strony Senatu Rzymskiego jeszcze za życia, mimo że był szaleńcem. A ludzie padali przed nim na twarz ze strachu, a może i z wiary. A cóż powiedzieć o tych, którzy, jak pisze święty Paweł, oddawali boską cześć ptakom, czworonożnym zwierzętom i płazom.
Znikczemnieli w swoich myślach. Ale obok tego upadku intelektualnego, tej degradacji rozumu, święty Paweł wskazuje jeszcze na inne konsekwencje tego, że Bóg, że człowiek odrzuca Pana Boga. Są to konsekwencje odnoszące się do życia moralnego. Najpierw w dziedzinie seksualnej. I proszę posłuchać dokładnie tych słów, które będę cytował i odnieść je także do dzisiejszych czasów. Dlatego Bóg wydał ich poprzez pożądania ich serc na łup nieczystości, tak iż dopuszczali się bezczeszczenia własnych ciał. Dlatego to wydał ich Bóg na pastwę bezecnych namiętności. Mianowicie kobiety ich przemieniły pożycie zgodne z naturą na przeciwne naturze. Podobnie też i mężczyźni, porzuciwszy normalne współżycie z kobietą, zapałali nawzajem żądzą ku sobie, mężczyźni z mężczyznami, uprawiając bezwstyd i na samych sobie ponosząc zapłatę należną za zboczenie. Ale także odrzucenie Boga, zdaniem świętego Pawła, prowadzi do upadku moralnego, gdy chodzi o to, jak człowiek powinien kochać. Pełni są poganie wszelakiej nieprawości, przewrotności, chciwości, niegodziwości. Oddani zazdrości, zabójstwu, waśniom, podstępowi, złośliwości. Potwarcy, oszczercy, nienawidzący Boga, zuchwali, pyszni, chełpliwi w tym, co złe, w tym, co złe, pomysłowi, rodzicom nieposłuszni, bezrozumni, niestali, bez serca, bez litości. I ten fragment krytyki ludzi, którzy odrzucili Boga, kończy się w liście świętego Pawła przedziwnym stwierdzeniem. Ci ludzie w gruncie rzeczy wiedzą, że źle czynią, ale w tym nie tylko, że trwają, ale jeszcze się tym chwalą i chlubią. Oni to, mimo że dobrze znają wyrok Boży, iż ci, którzy, którzy się takich czynów dopuszczają, winni są śmierci, nie tylko je popełniają, ale nadto chwalą tych, którzy to czynią.
Słowa sprzed mniej więcej, więcej nawet tysiąc dziewięćset lat. Czujemy, jak ciągle one są aktualne. Ale też dlatego, drodzy siostry i bracia, sięgając do dwóch bardzo ważnych dokumentów pontyfikatu Jana Pawła drugiego, do encyklik Veritatis Splendor i Fides et Ratio, znajdujemy niezwykłą pochwałę tej możliwości, jaką Pan Bóg dał każdemu człowiekowi. Możliwości rozumu, dzięki któremu może odkryć prawdę o sobie, o świecie, o Bogu, o tym, jak też powinien żyć. Encyklikę Veritatis Splendor papież ogłosił szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w uroczystość Przemienienia Pańskiego, pisząc w preambule tego dokumentu: blask prawdy jaśnieje we wszystkich dziełach Stwórcy, a szczególnie w szczególny sposób w człowieku stworzonym na obraz i podobieństwo Boga. Prawda oświeca rozum i kształtuje wolność człowieka, który w ten sposób prowadzony jest ku poznaniu i miłowaniu Pana. I dlatego psalmista woła: wznieś ponad nami, o Panie, światłość Twojego oblicza. Oświeć nas sobą, abyśmy dzięki naszemu umysłowi, zwłaszcza dzięki naszemu rozumowi, mogli poznać prawdę, bo jesteśmy zdolni tę prawdę poznać. Pięć lat później, czternastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, Jan Paweł drugi w święto Podwyższenia Krzyża ogłosił encyklikę Fides et Ratio. I tam niejako uzupełnił i pogłębił to, co zawarł już, zawarł już w encyklice Veritatis Splendor, pisząc: Wiara i rozum, fides et ratio, są jak dwa skrzydła, na których duch ludzki unosi się ku kontemplacji prawdy. Sam Bóg zaszczepił w ludzkim sercu pragnienie poznania prawdy, którego ostatecznym celem jest poznanie Jego samego, aby człowiek, poznając Go i miłując, mógł dotrzeć także do pełnej prawdy o sobie. Zaszczepił Pan Bóg w nas, w każdym człowieku, pragnienie poznania prawdy. A człowiek z jednej strony dzięki rozumowi, z drugiej strony dzięki chrześcijańskiej wierze może wznosić się ku górze, tę prawdę kontemplując, aż do chwili, kiedy poznaje Boga. Poznaje Boga, wysławia Go i Go miłuje. I na koniec w świetle tak poznanego Boga rozumie siebie także. Rozumie, co znaczy, że jest pozna- stworzony na Boży obraz i Boże podobieństwo. Na czym polega jego godność, jego powołanie, jego przeznaczenie także do pełni szczęścia, gdzie w wieczności i na całą wieczność będzie ciągle poznawał Boga i coraz bardziej będzie Go, go kochał. Drodzy siostry i bracia, rozpoczynamy kolejne góralskie rekolekcje, które są próbą poszukiwania prawdy. W tym niełatwym świecie, gdzie jest tyle różnych ideologii, kłamstw, nieprawdy, pogardy dla człowieka, łącznie z tym, że się uznaje, iż ci silni, zdrowi mają prawo zabijać najmniej gotowych, zdolnych, by się bronić, najbardziej niewinnych z jednej strony, a z drugiej strony zabijać tych, którzy są po prostu już zawadą i ciężarem dla społeczeństwa, bo są chorzy i starzy.
To wszystko się dzieje, bo Boga nie znają albo znać Go nie chcą. Nasze rekolekcje, w których chcemy odnaleźć odpowiedzi na bardzo ważne wyzwania współczesnego świata, mają nas prowadzić do prawdziwej mądrości, to znaczy do odwagi w naszym myśleniu i postępowaniu, aby wyjść poza to, co tylko widzimy, czego doświadczamy, co naszym tylko rozumem jesteśmy w stanie odkryć, by stwierdzić ostatecznie to niesamowite piękno świata, ta jego potęga, to wszystko, co ciągle się odkrywa, to nas prowadzi do Boga, który jest i który nami się opiekuje w swej opatrzności i który nas kocha, wysyłając swojego Syna jednorodzonego, aby nas zbawił. Modlimy się zatem na początku tej rekolekcji, sprawując tę Eucharystię. Spełniły się słowa świętego Augustyna, nauczyciela Zachodu. Świętego Augustyna, który mówił: gdy Bóg jest na pierwszym miejscu, wszystko inne jest na właściwym miejscu. Modlimy się o to zatem, aby Pan Bóg był na pierwszym miejscu naszego myślenia i postępowania. Amen.
Bóg zapłać.